Michał Tomala za sprawą serialu „Na Wspólnej”, gdzie wciela się w postać Daniela Brzozowskiego, zyskał sporą popularność. W ostatnim czasie podzielił się z fanami informacją, że po rozwodzie ponownie w jego życiu zagościła miłość. Gwiazdor telenoweli TVN zaskoczył swoich fanów, publikując zdjęcia ze ślubu. Spis treści. Rozwód Michała Tomali i Anny Jarosik, ślub Michała Tomali. Michał Tomala to aktor, którego znakomita część widzów kojarzy za sprawą roli Daniela Brzozowskiego z serialu „Na Wspólnej”. Z produkcją jest związany od około 2 lat i dostarcza widzom sporo emocji swoimi miłosnymi perypetiami. W jego życiu również wiele się działo w ostatnim czasie. Rozwód Michała Tomali i Anny Jarosik. Michał Tomala zaskoczył bowiem swoich fanów wieściami o rozwodzie z Anną Jarosik, z którą poznał się właśnie na castingu do „Na Wspólnej”. Niemal z miejsca między nimi zaiskrzyło. Kiedy weszliśmy do pokoju i mieliśmy już czysty casting, spojrzałem Ani głęboko w oczy, ona spojrzała na mnie i aż coś mną strzeliło, mówił Michał Tomala w Dzień Dobry TVN. W 2017 roku zaręczyli się, a rok później odbył się ich ślub. Niestety, ich małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Okazało się, że para rozwiodła się w tajemnicy. Jak wyznała Anna Jarosik w rozmowie z Plejadą. Nie chcieliśmy tego rozgłaszać i publikować. Rozstaliśmy się w przyjaźni bez wzajemnych pretensji i rozczarowań. Decyzja była po obu stronach. Ślub Michała Tomali. Jakiś czas po rewelacjach o rozwodzie aktor podzielił się z fanami dobrymi wieściami, w jego życiu znów pojawiła się miłość. Zakochał się w Mai, z którą już wziął ślub. Zdjęciami z ceremonii pochwalił się w mediach społecznościowych. Dla takich chwil warto poświęcić wszystko. Moja najwspanialsza żona Maja Katarzyna.
Dziękuję za wszystkie chwile, za wszystkie momenty i te dobre i te gorsze, że zawsze przy mnie jesteś. I niech cały świat już wie, że ja kocham właśnie cię. Napisał. Redakcja telemagazyn.pl składa gratulacje i życzy szczęścia na nowej drodze.